A guten Erev Shabbos. W parszy tego tygodnia, w parszy Waetchanan, Tora opowiada nam o Arei Miklat, miastach schronienia. Co to takiego jest miasto schronienia? Wiemy, że Tora, która jest wieczna i której prawa i której instrukcje obejmują każdy aspekt naszego życia, dotyczy i opowiada również o kwestiach, które mogą zdawać się naprawdę nieprzyjemne. To jest, załóżmy, scenariusz, w którym ktoś zabija kogoś przypadkowo. Budował dom, był na dachu, spadł mu młotek i zabił kogoś przypadkiem. Taka osoba oczywiście będzie postawiona przed sądem, ale aż to się nie stanie, to ma ta osoba zbiec do miasta schronienia przed Goel Adam, czyli przed osobą, która chce w cudzysłowie wybawić krew jego bliskiego, tej osoby, która została zamordowana. I w Ir Miklat tej osoby nie wolno dotknąć. Ta osoba będzie tam siedzieć, aż nie zostanie postawiona przed procesem. Jeżeli wyjdzie, to jest winna, to tak, jest to powiedziane, tylko w tym miejscu żyje. Teraz wiemy, że każdy aspekt Tory ma w sobie wieczną instrukcję, wieczną źródło, jest dla nas wiecznym źródłem inspiracji, które możemy z niego zaczerpnąć. Czego uczą nas miasta schronienia dzisiaj, za czasów wygnania, kiedy nie tylko nie mamy Erec Israel w jej pięknie i jej pełnym stanie, ale również nie mamy w prostym fizycznym znaczeniu tych miast schronienia? Wiemy, że Gemara wyjaśnia dokładnie, w traktacie Bava Batra wyjaśnione są dokładnie szczegóły i detale dotyczącego tego, jak miało to wszystko wyglądać, jak mają wyglądać miasta schronienia. Droga musi być odpowiednio szeroka i na każdym rozstaju dróg musi być wielki znak, na którym jest napisane Miklot, Miklot, czyli po prostu schronienie, schronienie. Ma być to wszystko tak zrobione, żeby osoba, która zbiega, która ratuje swoje życie, miała wszystko zapewnione, żeby mogła w łatwy sposób to zrobić. Teraz, co tego nas uczy? Wiemy, że może wydarzyć się sytuacja w życiu każdego z nas, albo na pewno każdy z nas zna taką osobę, która poprzez działanie w niewłaściwy sposób, zajmowanie się niewłaściwymi rzeczami, czy to poprzez myśl, mowę, czy czyn, w tym momencie nie ma połączenia ze sprawą każdej z tych rzeczy z Torą, z Najwyższym, czyli nie spełnia micwot na każdym etapie. Wiemy, że Tora, jak mówi nam sama Parsza Szma, em chajeinu vo'erech yameinu, Tora jest naszym życiem i naszą żywotnością. Dzięki temu osoba, która poprzez wzgląd na to, że ta osoba nie zajmuje się na co dzień micwot, no to jest tak jakby w sytuacji odwrotnej niż życie. W jaki sposób możemy to zrobić? Poprzez ocalić tę osobę, poprzez wskazanie jej miasta schronienia, bo jak wiemy, sama Tora ochrania, Divrei Divrei Torah Koltim, że słowa Tory ochraniają przed niewłaściwym wpływem, tak jak i kiedy my zajmujemy się czynem i mową Tory, czy to micwami, tak naprawdę w naszym życiu odkrywamy i zapewniamy jeszcze dodatkową dozę świętości i żywotności dla nas na co dzień. Więc naszym zadaniem jest to, żeby tych innych Żydów tam zaprowadzić. I to jest, tak jak troszczylibyśmy się o fizyczny dobrobyt innego Żyda, tak samo w kwestiach duchowych jest takie same wymaganie. Tak jak mówił rabin Israel Baal Shem Tov, ta rzecz pojawia się w Hayom Yom, że czasami dusza Żyda schodzi na ten świat 70-80 lat, żeby uczynić komuś innemu przysługę w kwestiach fizycznych. Więc obyśmy my widzieli za swój obowiązek i za swoją, jakby to powiedzieć, za swój przywilej to, że jesteśmy w stanie komuś innemu pomóc i zatroszczyć się o niego. Oby ta myśl pozostawała z nami przez wszystkie szabaty i nie tylko przez cały rok. Good Shabbos.